Podwójnie gotowana śnieżna zupa grzybowa to tradycyjny chiński deser, który jest uwielbiany za swoje właściwości zdrowotne i delikatny słodki smak. Grzyb śnieżny lub biały grzyb uszny znany jest z zawartości kolagenu, który, jak się uważa, poprawia zdrowie skóry i ogólną odporność. Oto prosty przepis. Składniki. jeden kawałek grzyba śnieżnego, znanego również jako biały grzyb biały uszny, dziesięć suszonych longanów, znanych również jako owoc smoczego oka, pół szklanki jagód goji. Pół szklanki nasion lotosu, pół szklanki cukru pudru, ilość można dostosować do własnych upodobań, dwa litry wody, jeden liść pandanu, opcjonalnie dla dodania zapachu. Przygotowanie składników. Namocz grzyba śnieżne w ciepłej wodzie na około godzinę lub do całkowitego namoczenia. Odetnij twardą żółtą część, rozerwij grzyba na mniejsze kawałki, a następnie dokładnie umyj. Namocz także nasiona lotosu w wodzie na kilka godzin lub do momentu, aż zmiękną. Gotowanie składników. W dużym garnku zagotuj dwa litry wody. Po zagotowaniu dodaj grzyb śnieżny, suszony longan, nasiona lotosu i liść pandanu, jeśli używasz. Przykryj garnek i pozostaw na wolnym ogniu przez około godzinę. Dodawanie jagód goji i cukru pudru. Po gotowaniu przez godzinę dodaj do garnka jagody goji i cukier puder. Dobrze wymieszaj, aż cukier całkowicie się rozpuści. Niech się gotuje przez kolejne piętnaście minut. Podawanie zupy. Podwójnie gotowaną zupę z grzybów śnieżnych można podawać na ciepło lub na zimno. To uniwersalne danie, którym można się delektować o każdej porze dnia. Uwaga! Pamiętaj, że niektóre osoby mogą mieć alergię na niektóre składniki, takie jak grzyby lub jagody. Przed podaniem tego dania zawsze sprawdź ograniczenia dietetyczne.